Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Creativerse. I na wstępie wielkie, wielkie dziękuję za wszystkie komentarze i rady, które mi dajecie pod filmikami z Creativerse. Naprawdę jest to bardzo pomocne, bo ta gra jest, no jak na taką wczesny dostęp, bardzo, bardzo rozbudowana i wszystkie wasze rady się bardzo, bardzo przydadzą. Tutaj widzicie świnkę. Ja sama jestem zdziwiona, ponieważ poszłam pozabijać sobie pety, żeby wiecie, te sznurki, to wszystko tam sobie podrobić. I tej świnki nie mogłam zaatakować. Tak się zastanawiałam, kurczę, co z nią jest? Ja patrzę, ona jest moja. I naprawdę dzwonka nie ruszałam ze skrzynki, odkąd go gdzieś tutaj włożyłam kiedyś, jak widzicie. Jest tyle samo zmarnowane, ile było. Nie wiem, jakim cudem ta świnka stała się nasza, ale co fajnego, świnka je czerwone grzybki. A jak damy jej czerwonego grzybka, czyli tak jak Przemek mówił, jak damy zwierzątkowi to, co ono lubi, to on nam wytworzy zaraz kubkę. <laughs> Dosłownie. I ja tą kubkę gdzieś tutaj już dostałam raz od niego. Tylko gdzie ja ją włożyłam? O, tutaj. I to nam może posłużyć jako właśnie nawóz. I Aguś, bardzo, bardzo Ci dziękuję za powiedzenie. O, tutaj sobie urosło, jak ja budowałam trochę. To chyba można już zebrać, co? <gasps> Chlebek! Ej, woda! Aguś, mówiłaś, żebym się pozbyła źródła. Nie wiem, czy to tutaj była? O Jezu, jeszcze gorzej robię. Jeszcze gorzej robię. Które to były źródło? To? Tak. O, właśnie. Patrzcie, dwa klocki i wszystko znika. Ja cię, ale fajne. Dobra, i teraz dostaliśmy. A ja widziałam, że dostaliśmy chlebek. Czy to jakiś przepis dostaliśmy na chlebek chyba? Mamy zboże, mamy sałatę. W sumie dostaliśmy 4 sałaty. A no dobra, nie nawiozłam tego, ale to już... Aha, i teraz tak. Nie wiem, na ile kratek, jak już mówiłaś, żeby zrobić tak jak w Minecrafcie, czyli że po prostu obok musi być woda. Ale w Minecrafcie wiem, że to chyba na 3 kratki się rozprzestrzenia ta woda. Tutaj nie wiem, czy musi być obok, czy może mogłaby być trochę dalej. Wiecie co, przetestujemy. Na... Tak <laughs> Na dwie kratki na razie tak. O Jezu, jak się rozpędziłam. O tak. Postawimy sobie tutaj. I później najwyżej tę kłodę usuniemy jakoś, tam, tak, ten tutaj sobie zakryjemy. Tutaj będą dwa przerwy i tutaj znowu na przykład zrobimy, no to jakoś to też sobie ogarnę. Woda. E. Wystarczy tyle? Jakoś to głupio wygląda strasznie.
O, już lepiej. Dobra. Biegniemy po nasionka i mieliśmy zrobić... One mi to... Dobrze, że przez nie w sumie można przechodzić, to one tak bardzo mi nie przeszkadzają. Przydałoby się zrobić, bo wydaje mi się, że ten chlebek się odblokował właśnie, że tutaj można zrobić, czyli potrzebujemy obsydianki. Ja tutaj, aha, wzięłam te diamenty i je przytopiłam, bo to wiecie, to wszystko zajmuje czas, nie chciałam, żeby to się na odcinku robiło, więc zbieramy sobie diamenty. Wow, diamentowe szkło, fajnie, na pewno nie będę marnowała <laughs> diamentu. Tutaj sobie chyba przetapiałam, o właśnie, obsydian. Wydobywałam lawę, żeby, klocki lawy, żeby później użyć tego jako tutaj rozpałkę. I to wszystko sobie przetopiłam. <clears throat> Co jeszcze potrzebujemy? Kamienne i te. Kamienne, kamienne, kamienne. To i kamienne płaskie. Ale tu jest bałagan. Kamienne płaskie i węgiel. Dobra, chyba... Ej. Aha, fajnie, że to nie jest... O. Dobra. Mamy kuchenkę. Tutaj nie mogę postawić, bo później mam jak wyjść. Ale tu są na razie postawię. Wow, jak fajna, jeszcze jej nie widziałam. <gasps> Możemy zrobić chlebek i zupę. Liquid i grain. No to załóżmy, że to jest to, a liquid to będzie woda? No na to wychodzi, co? Ale czekajcie, muszę iść ten. A po co mi ten chleb? On będzie życie dawał? Woda. Czekajcie, a jak z tej wody bym zabierała, tylko że nie właśnie ze źródełka, tylko na przykład stąd. O. Haha! Mam niewyczerpalne źródełko wody. W sumie mogłam tak zrobić z tym. Z tą smołą, co mam pod ziemią, właśnie wylać tutaj gdzieś. Pamiętać, które to jest źródełko i po prostu nie ruszać źródełka, tylko sobie obok. Fajnie, mamy wodę niewyczerpalną. Oj, spadam ze schodów. Się spieszę. Czyli, oj, zrobimy chlebek. Tak, i woda. Dlaczego nie mogę tego skrafcić? Bez sensu. A to? Warzywo. Jakiś integrant, no to na przykład to i woda. Może te kuchenki jeszcze nie działają?
Dlaczego nie można skrafcić? Nie wiem jeszcze. Później do tego dojdę najwyżej. To nam się przyda, bo jak będziemy diamenty wydobywać. Szkoda, szkoda, bardzo szkoda. To muszę wszystko stąd zdjąć. Co jeszcze chciałam, to właśnie przerobić nasionka. W sumie to zrobimy tak i tak. Tego na razie nie ruszamy, bo... Właśnie. Czy my to będziemy mieli? Tego lodu, kurczę, ten lód, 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 lód. Trzeba będzie skądś lód wykombinować. No domyślam się, skąd można wziąć lód. <laughs> Przemku mówi, żebym zwiedzała biomy, zwiedzała sobie, chodziła i zwiedzała. Nie wiem, czy na nagraniu to by było dosyć ciekawe, chyba że szłabym i pokazywała tylko moment, jakbym znajdowała jakieś biomy, bo tak po prostu iść to chyba nie byłoby za ciekawe. Nie wiem. Na razie posadzimy sobie nasionka i nawieziemy je kubką. <laughs> W tą stronę. Tak, moja orientacja. <laughs> Posadzimy raz, dwa. Raz, dwa. Nie wiem, czy ta woda będzie ok. Jak nie, to się zrobi tutaj drugi potok. <laughs> Nie wzięłam łopatki. Nie wzięłam łopatki, która jest tutaj. Jak tam zwierzaki? Chyba dobrze. Nie wiem, czy ta woda się nawiezie. Co ty robisz? <laughs> O, może tutaj zrobimy kolejne. Trochę dużo tutaj ma, ale fajny, fajny jest taki efekt, nie efekt. Animacja, o. Taka dosyć ciekawa, nietypowa. I tu znowu dwie sałaty i dwie te. No, te widać, widzicie? Te się nawodniły, te nie. A czemu te mam poziomo, a te mam pionowo? No świetnie to zrobiłam. <laughs> Czyli przydałoby się w sumie to zebrać. Chyba że tutaj byśmy jeszcze wodę postawili. Tu mam dirta.
A gdzie jest to? O, tu mam takiego dirta. Ciekawe, czy będę mogła go... Kurczę, teraz... Musiała zrobić tak. Znowu. No, czyli na dwie kratki się nie łapie. Musi dotykać wody. Przetestowane. Trochę bez sensu. Wszędzie będzie musiała być woda. Cześć, świnka. W sumie to jeszcze postawimy. To obrośnie sobie trawką za jakiś czas. No dobra. O, już nawet obrasta. To jest zasadzone. Czekajcie, gdzie jest dom? Tam. Tam jest dom. Kurczę, ale czemu ta kuchenka nie działa? Nie ma instrukcji obsługi? O, teraz się pokazało, że 4 powinnam mieć. A to? 3, 2 i 4. A, to może dlatego. Wcześniej się chyba nie pokazało ile na ile, bo ja przeciągałam. Dobra. <gasps> Mieliśmy nawieść. Oj, moja skleroza nie boli. Jak to będzie działało? Nawieziemy tutaj, załóżmy. Ciekawe, chociaż to i tak szybko urośnie bez nawozu, więc nie wiem, czy to ma sens. Chyba że więcej tego będzie, no nie wiem, ale fajnie się cień przesuwa. Kurde, będę musiała się pozbyć tego drzewa, bo to takie latające drzewa, wkurzające to jest strasznie. Dobra, zamykamy drzwi, bo już mamy południe, już w sumie dopiero. I idziemy... Spójrzmy, co nam brakuje, żeby to zrobić. To mamy, to chyba mamy. Bym musiała... Aha, lód. No to może pójdziemy, bo mam obsydianowy ten. Zamknij drzwi. Dziękuję. Mam dwa teleporty. Tu gdzieś były góry, o tam. Nie wiem, czy ten lód będzie tam gdzieś na wierzchołkach, czy można iść się wspiąć w sumie na tą górę. Czemu by nie? Tutaj byłam w jaskini. W tej. Szukałam węgla właśnie. Poza odcineczkiem. Tam widzicie, nawet jest pochodnia. Ech, ech. No fajnie, że tu nie doskoczysz. O, tu już doskoczysz, dobra. Mam nadzieję, że tam u góry nas nic nie spotka. Mówicie, że miru lodowy właśnie występuje. O, tam ile. Widzę... O Jezus. Kim jesteś?
Cześć. Będziesz mnie bił mocno? Ty dużo masz życia, ja mam obsydianowy ten. Halo, kolega, może byś tak umarł już. Dziękuję. Co mam z ciebie? O, właśnie, w sumie to się przyda. Tam widzę jedną kostkę lodu. Serio? I jedną kostkę lodu. Może tutaj gdzieś będzie jeszcze. Lód, halo. Nie, no to jest śnieg. No jeszcze nam tyłek zamarza, świetnie. Tylko że to był węgiel, a węgiel by nam się bardzo, bardzo przydał. A z racji tego, że mamy te, to to zajmie dosłownie 3 sekundy. Patrzcie, jak to będzie migiem szło. Ile? 25 sekund. No dobra, może nie 3. Dobra, tam mamy kostkę lodu. O, i tam u góry mamy, co mamy już dwie kostki lodu. Świetnie. O, ile miodu w ogóle na drzewach. Tam jest jakiś... Tam wychodzi na to jest jesień. <laughs> Trzeba będzie się przejść. No. Wiecie, węgiel jest naprawdę trudno znaleźć. <laughs> Przynajmniej w moim wypadku ja nie mogę nigdy go znaleźć. Zawsze jak jest potrzebny, zawsze skończy się i nie ma i w ogóle. Co to są za klocki, halo? Jestem bardzo ciekawa, bo nie mam tych klocków. Pigstone. Dobra, starczy. Myślałam, że może coś mi się odblokuje. Musimy się w sumie pospieszyć, bo... O, ile... Nie, to są potworki, a nie... No, ja myślałam, że to lód. Kurczę, ale i tak musimy tam iść jakoś. Tamte dwa klocki chociaż Nie, nie! O Jezus, nie rozpędzaj się tak. Czy tu jest wejście? Coś tam jest. Ojej. Jak ja nie lubię wchodzić po takich górach. Czekajcie, nie w tą stronę. Jaka jest zasuszona trawa, gdzie ten... Tam jest ten lód. Ach, ach. Tu, tu. Mamy kostkę lodu. Tylko wiecie, tu były dwie. Tylko że teraz to ja jej nie widzę. Chyba że to był potworek. Jezu, jesteśmy tak wysoko, że jak ja zaraz spadnę i umrę. <laughs> To nie ma nigdzie lodu. Tyłek nam w sumie wolno marznie, więc nie jest tak źle. Ale jest jasno tak strasznie, że ja nic nie widzę. Gdzie jest ten lód? O matko. No i świetnie, weszliśmy na samą górę. Tu nie ma. Tu też nie widzę. Kurde, no miały być dwie kostki, chyba że to był potwór. A, stój. Dobra. Nie no, serio, nie ma jakiegoś lepszego, nie wiem, miejscówki jakiejś lepszej na zdobywanie lodu, tylko pojedyncze klocki na wieżach. Ja się zdam na waszą opinię <clears throat> i wasze porady, bo na pewno wiecie, skąd można lód zdobyć, bo no nie wydaje mi się, żeby to było coś takiego, że się chodzi, kurde, i szuka pojedynczych klocków. Czy to jest ślisko, czy mi się wydaje? No patrzcie, nawet tutaj nie ma na tej górze. Taka góra śniegu i co, nie ma lodu? Chyba że ja bym wodę wylała. Takie trochę, nie wiem, no mi się wydaje, że może coś z tego będzie. O, jest! O matko! Genialne! Genialne, nie spodziewałam się. Takie to po prostu było z życia wzięte, ale kurczę, żeby tak w grze było? No niesamowite. Tak, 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 tak. Jeszcze raz. Haha, ale mi się to podoba. Ja, ile lodu. <laughs> Jaka radość w ogóle z lodu. No. W sumie bym trochę sobie tego pozbierała, no bo nie będzie chciało mi się później włazić na tą górę. Czy w sumie chyba nie musiałam na górę, tylko wystarczy, że ten wskaźnik się pokaże, prawda? Że jest już zimno i ten lód powinien się już robić. Dobra, ostatni raz już zbieramy i wracamy do domku. Już nie będziemy wracać z buta, tylko przejdziemy się. Albo nie, o, mam pomysł. Albo nie, wracamy do domku. Mówicie, żebym żelazny koniecznie sobie sprzęt zrobiła. Zanim tam się rzucę na te wszystkie potwory i tak dalej. To nie będzie takie łatwe. <laughs> Bo niestety, trzeba najpierw odblokować <clears throat> ten podstawowy armor, gdzie ja chyba nie mam skóry. I to będzie troszeczkę problem. Chyba że trzeba było pójść po polocie. To jest za klocek w ogóle tak się kręci. Ciekawie, dosyć ciekawie, dobra. O, ty jesteś już do tego. No jak się skulił. Trzeba będzie ci umyć. Co dostałam? O, kubkę właśnie dostałam. I krystal szardy. Tylko teraz trzeba cię umyć.
O, gdzie ty jesteś? Strasznie czuła kamera jest, że już mam na minimum praktycznie zmniejszoną czułość obracania się, ale dalej jest strasznie taka czuła. Dobra. Wracasz tu. Tu na razie odłożymy te pierdoły. To i to też odłożymy. To odłożymy, to odłożymy. Tutaj śnieg właśnie mam. Wodę. Nie, wodę będę przy sobie nosiła, bo ta woda to normalnie cuda działa. <laughs> Kubkę tutaj odłożę. Czerwone grzybki. Aha, dobra. O, ten dźwięk właśnie, nie wiem, czy słyszeliście, powinniście słyszeć, bo że urosły mi jakieś pierdołki. Może zrobimy tak. Nie wiem, czy coś z tego da się zrobić, zobaczymy później. Dobra. Co chciałam, co chciałam, co chciałam. Aha, zobaczyć teraz, co potrzebujemy. Lawa, ten różowy. Ten różowy gdzieś mieliśmy, ja go specjalnie chomikowałam. O właśnie. A lawę chyba zużyłam całą. O, 3, a chyba jest potrzebnych 5, co? No. I dwie te żelazne. Dwie. I idziemy. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. Zawsze będzie coś tam do przetopienia. Ja tutaj tyle już tego wydobiłam. O, i znowu urosły. Patrzcie. Aż pójdę, dopóki jeszcze nie jest... O. Fajnie, co? Sobie rosną. Dobra. Uciekamy, bo już się noc robi. <laughs> Proszę zamknąć drzwi za sobą. Dziękuję. I śpisz, koleżko. A ty jesteś głodny. Ale nie mam melona, dam ci grzybka. Bylebyś nie głodował. Dobra. I robimy. Wow, ale się odblokował. To jeszcze coś poza diamentem nie... Chyba... Nie, no było. Ja, ale świetne rysunki. Boże, jakie to świetne. To jest coś leczącego. A to jakieś dziwne rzeczy są potrzebne. Wow. Jaki czad. Czekajcie, co jeszcze? Aha, tutaj, żeby... Dobra, to ja trochę za daleko się rzucam chyba. <laughs> Co to? Ekskawator?
6 iron barów, 2 gunpowder. A chyba mamy te. Ja to chcę zrobić, ja chcę zobaczyć, co to jest. O, mamy. Iron, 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 iron. Ten. Co tam jeszcze? Ja nie mam sobą pamięć. Obsydianowe pałeczki. Kurde, i kolejny. Teraz diamentowy. To dużo rzeczy. Firebomba. Ciekawe. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Jestem bardzo... No to znowu jesteś głodny. Nie przesadzasz, świnka. Dobra, więc teraz... Kurde, normalnie się boję, że ja umrę. Tu idziemy. Tutaj mieliśmy... Czekajcie, bo ja już tutaj tyle tego nakopałam, że ja nie pamiętam, gdzie było to zejście. O, to jest żelazo. W sumie żelazo się przyda. Gdzie to zejście miałam takie? W tą stronę? Nie. Żona zgubiła się. O! Zgubiła się Johna. Zakładamy. Co ty robisz? Gdzie jest ten? O, tu. Haha. Możemy kopać jakieś dziwne rzeczy. Boję się tam w dół kopać. A teraz tak. Jak postawimy to. I co teraz? No i co to zrobiło? Ja zawsze muszę użyć jakichś rzeczy, nie wiem, do czego służą. No ale to powinno zrobić dziurę albo wyrównać poziom, nie wiem. O, float. Aha, dobra, to chyba są za twarde klocki. Czaję. Znaczy w sensie, że za twarde, tak to można określić. Kurczę, ten wskaźnik fioletowy strasznie szybko mi rośnie. A ja bym chciała się przekopać w dół, zobaczyć, co tam jest. O, już coś fioletowego już. O, jest dziura, jest dziura. Oh my god, oh my god, oh my god. Nie chcę tam schodzić. Patrzcie, jak wskaźnik rośnie. Normalnie szaleństwo. O, jaka beka. Mamy podwodny <laughs> świat. Tylko że ja zaraz umrę, bo ten wskaźnik strasznie szybko rośnie. Ja muszę jakoś tam się dokopać, ale tak delikatnie.
Dobra, Jana, przenoś się, bo zaraz umrzesz. Trzeba będzie te potki koniecznie zrobić, które nas obronią przed tym. A żeby to zrobić, to potrzebujemy żelazny sprzęt. Żeby to zrobić, to muszę znaleźć jesień, tak? <laughs> Jesień muszę znaleźć. Ale po pierwsze to musimy zrobić skórę i korale. Korale i skóra. Coś tam jest. Może zrobimy sobie czapaję. Aha, lina. Była gdzieś tu. Oj. No. Oczywiście w ostatniej skrzynce. Dobra, teraz to. Znowu skóra miru, a i tu mamy. Dobra, to ja się koniec z wami żegnam. Ja w tym czasie sobie pójdę popolować na potworki, żeby podrobić sobie tutaj u góry, tylko przed domkiem. Podrobić sobie skóry i te pierdółki i zrobić sobie sprzęt. Albo w następnym odcinku sobie zrobię sprzęt i jeszcze zobaczymy. A tymczasem mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. No i do następnego. <laughs>